Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj troszeczkę na temat tego, w jaki sposób możemy ożywić nasze związki. To w jaki sposób możemy ożywić na nowo to, jak odczuwamy siebie wzajemnie. Czyli mamy tu sytuację pod tytułem, jesteśmy parą, małżeństwem już od iluś tam lat powiedzmy, a może już nawet może mniej, ale gdzieś tam przechodzimy do takiej codzienności, która jest dosyć nudna, która jest dosyć monotonna. No i teraz, co się dzieje na początku, że jest tak intensywnie, że jest tak dużo tych emocji, że jest to wszystko takie silnie odczuwane przez nas wzajemnie i że tak iskrzy i tak dalej. Co się dzieje? No więc po pierwsze to mocno skupiamy swoją uwagę na tym, co odczuwamy, jeśli chodzi o zmysły do danej osoby, czyli <laughs> dosłownie dotykamy się, prawda? Więc mamy ten kontakt, częsty kontakt dotykowy, który też powoduje, że zbliżamy się do siebie, odczuwamy, czyli czujemy dotyk, prawda? Przytulamy się często i to jest pierwsza rzecz, która nam bardzo dobrze robi. Drugą taką rzeczą jest odczuwanie siebie, jeśli chodzi o zapach, czyli wąchamy się, tak? Wąchamy, nie wiem, włosy naszego partnera albo czujemy niesamowite perfumy swojej partnerki, bądź po prostu jej naturalny zapach, który ma. Tam jest dużo feromonów oczywiście, więc to wszystko nas pobudza i kręci, prawda? To jest takie fajne i takie głębokie. I kolejną rzeczą, która się dzieje, to są zazwyczaj nowe sytuacje, czyli przede wszystkim, jeżeli się spotykamy po raz, tam na przykład są początki nasze, tak? To mamy dużo nowych sytuacji, jest dużo niedopowiedzeń, jest sporo tajemnicy i sama ta taka niewiadoma powoduje, że czujemy się tacy podjarani tym, co się dzieje, co się nagle może wydarzyć, kim ta osoba jest, a może zaraz się dowiem czegoś nowego i tak dalej, i tak dalej. To jest kolejna rzecz, która jest mocno pobudzająca. Co jeszcze? Co byście powiedzieli, że jest taką jeszcze rzeczą, która pobudza nasze zmysły? Ja bym tutaj powiedziała wywołanie wspomnień, pierwszych wspomnień, kiedy się spotykaliśmy. My często na początku wspominamy to, jak się poznaliśmy, w jakiej sytuacji, co się wtedy dokładnie działo, opowiadamy sobie często o tym, wspominamy o tym i to jest też tak, że my tym umysłem wracamy do tych momentów, kiedy to się wszystko zaczęło. I jest takich parę rzeczy, które jakby wszystkie razem wzięte w jedną kupkę powodują, że mega mocno odczuwamy coś nowego, coś fajnego do tego naszego partnera. No a po jakimś tam dłuższym czasie Przestajemy te rzeczy robić często. Mniej się dotykamy, mniej się tulimy często, nie skupiamy się tak na tej chwili tu i teraz. Ten nasz obiekt miłości staje się troszeczkę bardziej powszedni, zbyt znajomy poniekąd, tak, bo już dużo wiemy na temat drugiej osoby, już nie ma tak wielu tajemnic, zaskoczenia, nie ma tego elementu wow, a co się stanie, a kim ona jest, on jest, no bo wiemy o nim już prawie wszystko, wiemy bardzo dużo i tak dalej. No i to wszystko powoduje, że na co dzień stajemy się troszkę tacy obojętni może, już nie ma takiego pstryku, nie ma takiej iskierki, która jest mega ważna, żeby ten nasz związek był fajny i taki żywy. No i teraz jedną z takich opcji, którą możecie zrobić, żeby go ożywić, jest przyjście do mnie na sesję. Ano dlaczego? Ano dlatego, tak jak ostatnio mieliśmy sesję zdjęciową Agnieszki i Damiana, jest kilka takich rzeczy, które ja właśnie robię i które bardzo mocno wpływają na partnerów w trakcie sesji zdjęciowej. I to nie tylko u nich robiłam, dlatego że za każdym razem, jak przychodzi do mnie para, to ja mega mocno wzbudzam wszystkie właśnie te elementy, które przed chwilą usłyszeliście, o których mówiłam. Czyli każę im się w 100% skupić na odczuwaniu, na dotyku. Każę im się dotykać, każę im się odczuwać, każę im wąchać siebie, każę im przypominać sobie te początkowe elementy, jak się poznali, co czuli wtedy, co o sobie myśleli, jak do siebie mówili, w jaki sposób siebie widzieli, w jaki sposób ta osoba była inna, tajemnicza. Poza tym, moi drodzy, sesja zdjęciowa to jest taki element, który jest nową sytuacją zazwyczaj, więc to jest coś, co pobudza jeszcze tą taką trochę drapieżność, kurczę, no coś nowego, robimy coś innego, nigdy tego nie robiliśmy razem, jeszcze przed panią fotograf. <laughs> Co by nie patrzeć, nikt tam się nie kocha ani takie rzeczy, nie o to chodzi. Chodzi o to, że to jest nowa sytuacja, która wzbudza w nas pobudzenie, która wzbudza w was jako w parze te takie rzeczy, te emocje, te elementy, które były na początku właśnie, które były takie świeże, które były takie nowe. A jak ona się zachowa w trakcie tej sesji, hej, a może pokaże się z innej strony, jak on będzie, kim on będzie, a może będzie takim władczym, silnym mężczyzną, który weźmie mnie pod skrzydło, a może ona będzie tą taką silną kobietą, która chwyci mnie za włosy i przyciągnie mnie do siebie, albo też podda się całkowicie, kiedy na co dzień jest na przykład taka delikatna, taka silna, tak? Czyli zrobi coś odwrotnego. Ja tutaj zachęcam do tego, żeby zamieniać się rolami, żeby więcej siebie odczuwać i tak dalej. Więc to jest mega sposób na to, moi drodzy, jak macie coś takiego, chcecie przeżyć coś nowego, żeby przyjść i dowiedzieć się troszkę więcej na ten temat.
Jeśli macie jakieś pytania, to zadajcie mi je, bardzo chętnie na nie odpowiem. No i słuchajcie, najfajniejszym elementem tego wszystkiego jest to, że raz, po takiej sesji, moi drodzy, gwarantuję Wam bardzo ciekawe przeżycie. To jest raz. Dwa, gwarantuję Wam, że będziecie się mega fajnie akceptować wzajemnie. Trzy, będziecie akceptować bardzo fajnie też swoje ciało, to w jaki sposób teraz wyglądacie, to w jaki sposób się zachowujecie, jak czujecie. I cztery, oczywiście jest więcej takich pozytywnych rzeczy tutaj z tego, ale takim pozytywnym aspektem tego będzie pamiątka, słuchajcie, w postaci pięknych, w całej skali emocji fotografii, które pokazują Was, kiedy jesteście namiętni, kiedy jesteście blisko siebie, kiedy jesteście opiekuńczy dla siebie, kiedy jesteście tacy porywczy, kiedy jesteście spokojni i tacy razem ze sobą. I to wszystko razem powoduje coś pięknego. Bo za każdym razem, kiedy będziecie patrzeć na te portrety, będzie w Was to razem wzbudzało te emocje. Więc otwieracie swoje folio boxy, swoje piękne skrzynki tajemnic, jak ja to mówię, wyjmujecie te portrety i razem je przeglądacie. I uwierzcie mi, to jest taka kotwica, emocjonalna kotwica. Kiedy patrzycie na te fotografie, będzie w to Was wzbudzało, w Was tą taką namiętność, tą świeżość. Będzie budowało w Was tą całość, tą wspólność, tą Waszą jedność. Czyli zamiast gonić się z pracy do domu, ze sprzątania do sklepu, będziecie mieć ten moment, w którym możecie usiąść razem i poczuć się znowu tak jak na początku. Także tak to wygląda. To robimy. <laughs> Jeśli jesteście zainteresowani, jesteś zainteresowana, może chciałabyś pokazać to swojemu partnerowi, bądź jesteś mężczyzną, chciałbyś pokazać to swojej kobiecie, to pokaż jej to wideo i niech zobaczy. Może chcecie coś przeżyć nowego. Pozdrawiam Was serdecznie i buziaczki. No i do zobaczenia.